Zapraszamy na kolejne wydanie Wieści Powiatu Kętrzyńskiego. Powiemy w nim o kętrzyńskim szpitalu, który decyzją wojewody stał się placówką jednoimienną, remoncie na krytej pływalni, kampanii społecznej Biała Wstążka oraz o nowej wystawie w Powiatowym Centrum Biblioteczno-Kulturalnym. Od 12 listopada decyzją wojewody Powiatowy Szpital w Kętrzynie stał się podmiotem leczniczym przeznaczonym dla pacjentów z COVID-19. Szpital dysponuje 60 łóżkami przeznaczonymi dla chorych niewymagających wentylacji mechanicznej oraz 8 łóżkami respiratorowymi.
Decyzją wojewody warmińsko-mazurskiego Szpital Powiatowy w Kętrzynie z dniem 12 listopada i dniem 18 listopada przekształcił się w szpital covidowy, czyli szpital leczący pacjentów zarażonych wirusem SARS-CoV-2. W tej chwili, na dzień dzisiejszy, mamy 4 pacjentów w oddziale respiratorowym i 30 pacjentów w oddziale covidowym, czyli pacjentów niewymagających wentylacji mechanicznej.
Biorąc pod uwagę, że od decyzji wojewody nie było odwołania, Szpital Kętrzyński musiał dostosować się do wymogów placówki jednoimiennej. Na szczęście, prognozując uderzenie drugiej fali pandemii, w lecznicy trwały od wiosny niezbędne remonty.
Remontowaliśmy sale dla pacjentów, budowaliśmy łazienki i przede wszystkim ciągnęliśmy instalację tlenową, co jest fundamentalne przy leczeniu tego rodzaju schorzeń. W tej chwili mamy praktycznie wszystkie te łóżka, 68 oczywiście respiratorowych. Każde z tych łóżek ma dostęp do tlenu, co jest naszym, no nie zawaham się tego powiedzieć, dużym osiągnięciem. Jednocześnie udało nam się zainstalować monitoring na wszystkich salach, bo to jest szpital covidowy funkcjonuje w zupełnie inny sposób niż szpital taki wielooddziałowy, jak funkcjonował do tej pory. Bardzo istotne jest, żeby jednak był stały kontakt z pacjentem i o to dbamy.
Starosta kętrzyński jest pełen podziwu dla zaangażowania kadry kętrzyńskiego szpitala.
Wzmacniamy szpital, aby kiedy wróci normalność, nadal realizował swoje podstawowe funkcje. Dziękuję kadrze szpitala w Kętrzynie. Pracownicy stanęli na wysokości zadania. Wykonanie decyzji wojewody byłoby niemożliwe, gdyby nie pełne zaangażowanie dyrektora i personelu naszej placówki. Niezbędne remonty i wyposażenie to sprawa wtórna wobec ryzyka, jakim jest brak rąk do pracy.
Kryta pływalnia przy Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Kętrzynie doczekała się remontu. Na ten cel powiat kętrzyński pozyskał dotację z Ministerstwa Sportu w wysokości 1,5 miliona złotych. Cała inwestycja wyniosła ponad 3 miliony.
Inwestycja polegająca na remoncie basenu jest praktycznie skończona. Zostały jedynie drobne prace kosmetyczne. Przypominam, że wykorzystaliśmy na ten cel dotację Ministerstwa Sportu w ramach programu Sportowa Polska, a główne prace polegały na wymianie filtrów, systemu uzdatniania wody oraz zmianie niecki basenowej. Ponad 30 lat obiekt czekał na jakiekolwiek poważniejsze zmiany w tym zakresie. Cieszę się, że mogliśmy zrealizować tą inwestycję. Kiedy tylko skończy się okres obostrzeń, mieszkańcy będą mogli korzystać z basenu przy Powiatowym Centrum Edukacyjnym w Kętrzynie.
Prace remontowe na basenie zakończą się już pod koniec tego roku. Biała Wstążka to największa na świecie z udziałem aż 60 krajów kampania mająca na celu zatrzymanie przemocy wobec kobiet. Stworzona przez mężczyzn i do nich jest przede wszystkim skierowana. Powiat kętrzyński co roku bierze udział w tej akcji.
Powiat kętrzyński od 13 lat włącza się w kampanię społeczną Biała Wstążka. W tym roku również przeprowadzimy cykl przedsięwzięć, rozpoczynając od 25 listopada. Działania i daty korespondują z 16. Dniem przeciwko przemocy wobec kobiet i Dniem Praw Człowieka. W tym roku będzie to inauguracja multimedialna i pozostaniemy przy takiej aktywności internetowej oraz dyżurze telefonicznym. Natomiast powiat kętrzyński na stałe realizuje zadania z zakresu przeciwdziałania przemocy wobec kobiet. W tym miejscu można wymienić prowadzenie ośrodka interwencji kryzysowej, domu dla matek i małoletnich dzieci i kobiet w ciąży, poradnictwo specjalistyczne, realizacja programu korekcyjno-edukacyjnego dla sprawców przemocy w rodzinie. Tutaj współdziałamy razem z Zakładem Karnym w Dublinach, zajęcia socjoterapeutyczne dla dzieci i młodzieży, szkoła dla rodziców i wychowawców, warsztaty podnoszące kompetencje wychowawcze. To jest szereg różnego rodzaju zadań, które wpisują się w akcję przeciwdziałania przemocy wobec kobiet oraz upowszechnianiu, najogólniej mówiąc, praw człowieka.
6 grudnia 1989 roku na Politechnice w Montrealu mężczyzna zamordował 14 kobiet i 13 ranił, twierdząc, że nie skończył studiów technicznych, ponieważ dziewczyny zabrały mu miejsce na uczelni. 2 lata później Kanadyjczycy postanowili włączyć się w akcję walki z przemocą wobec kobiet. Jako symbol tej akcji wybrali białą wstążkę. Od 29 lat w ramach protestu przeciwko przemocy odbywały się marsze. W tym roku biała wstążka przenosi się do internetu.
Oczywiście w tym roku będzie troszkę inaczej niż corocznie ze względu na ogłoszony Ogłoszono stan pandemii w Polsce, więc całą tą naszą inicjatywę informacyjno-profilaktyczną przenosimy do internetu. Tak przez te wszystkie dni, czyli od 25 listopada do 10 grudnia będziemy cyklicznie, codziennie umieszczać na swoich stronach i na stronach Facebooka informacje na temat przeciwdziałania przemocy oraz będziemy wyświetlać filmy takie profilaktyczne, między innymi Możesz Inaczej, i dlatego też nasze takie hasło w tym roku powiatowe Stop przemocy, możesz inaczej.
Informacje o kampanii oraz telefony, gdzie szukać pomocy, od 25 listopada będą ukazywały się na stronach internetowych oraz facebookowych Starostwa Powiatowego oraz Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. W Powiatowym Centrum Biblioteczno-Kulturalnym pojawiła się nowa wystawa wypożyczona z Instytutu Pamięci Narodowej z okazji 102. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Na 17 planszach jest przedstawiona historia Policji Państwowej w latach 1918-1939.
Ta wystawa o historii Policji Państwowej, o tworzeniu się policji, strukturach, osiągnięciach, zasługach wyeksponowana jest na 17 dużych planszach. To są roll-upy. Bardzo czytelna, przejrzysta, bardzo w sposób taki komunikatywny ukazuje początki tworzenia się Policji Państwowej.
Na ekspozycji znajdziemy wiele ciekawostek, takich jak treść ślubowania czy rola, jaką wykonywały ówczesne policjantki. Na zdjęciach jest więcej smaczków.
Strój ówczesnego antyterrorysty ubrany w strój rycerski. To strój taki ochronny, składający się z fragmentów płytek blaszanych, które policjant nakładał na siebie, kiedy organizowane były akcje. I tu akurat na jednej z tych plansz jest przedstawiony taki policjant, który wchodzi jako pierwszy w akcję, gdzie istniało potencjalne zagrożenia użycia przez przestępców broni. A przed wojną bardzo często dochodziło do tego typu rzeczy, jak napady na banki, rozboje. To jest ciekawostka kolejna, że <clears throat> przy okręgach policyjnych inna była struktura podziałów. Były te oddziały kobiece, które zajmowały się na przykład opieką dziećmi bezdomnymi.
Wystawa będzie dostępna do końca roku w Powiatowym Centrum Biblioteczno-Kulturalnym w Kętrzynie przy ulicy Pocztowej 13 w godzinach 8-16.